Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy budowali w Minecraft, a dokładnie w naszej wiosce w Simscrafcie. Słuchajcie, tak sobie postanowiłam, że w końcu zbuduję to, o czym mówiliście już od dawna, czyli wieże strażnicze. I tak naprawdę wycwanię się dzisiaj, bo mam takie trochę gotowe budowle. Nie chcecie mi pisać w komentarzach, co nowego zbudować, dlatego postanowiłam wykorzystać coś w miarę gotowego. A więc uwaga, już Wam to pokazuję, bo mam już to przygotowane. Nazywa się to Magic Tower Block i właśnie kilka takich wież sobie tutaj postawimy w naszej wiosce z kilku stron, żeby widzieć w razie czego, co się dzieje gdzieś tam z daleka, jak wejdziemy właśnie na taką wieżę. Więc widzowie, lecimy stawiać te wieżyczki. Oczywiście możemy je jakoś upiększyć, ulepszyć i tak dalej. Jeśli filmik Wam się spodoba, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. I pamiętajcie, dobijamy milion już coraz bliżej, coraz bliżej, ale bardzo bym chciała już niedługo pokazać Wam moją piosenkę, ale nie udostępnię jej, jeśli nie będzie miliona subskrypcji na moim kanale, więc widzowie, bliska, bliska. Dobra, lecimy, lecimy widzowie. E, I teraz tak, się zastanawiam, w którym miejscu to ym, postawić. I na początku pomyślałam sobie, żeby zbudować tutaj jedną wieżę e, w zamian tej lawy, bo w ogóle tą lawę by się przydało w ogóle zasłonić, w ogóle, w ogóle gadam ciągle, i to zniszczyć. Tylko że teraz tak, jak postawię tą wieżę w miejscu lawy, no to będzie trochę bez sensu, bo ta góra ją zasłoni z tej strony i nic tutaj nie będę widziała. Więc sądzę, że teraz tak, to sobie zniszczę tak po prostu. Dobra, tego tu nie będzie, bo to takie już jest niepotrzebne. I wtedy to bym musiała tutaj, słuchajcie, jakoś zalepić. No najlepiej grasem, bo to, co tutaj leży, to jest totalnie niepotrzebne, niepasujące. I teraz tak, mamy tutaj takie sanie, to pamiętacie, ze świąt jeszcze tamtych. Zaraz zastaną nas nowe święta, słuchajcie. Ale możecie mi pisać komentarze, swoje jakieś propozycje, jakbyście na coś fajnego wpadli, słuchajcie, coś, co się tu przyda w naszej wiosce. No dobra, i teraz tak, tych sani nie ma i w takim razie tutaj, w tym miejscu przydałaby się właśnie taka wieża. Więc ja może tylko tutaj wyrównam i w tym miejscu właśnie ona mogłaby sobie powstać. Ok, i z niej będziemy, zobaczcie, jak dużo już tutaj e, widzieli. Dobra, chyba już niedługo zima, słuchajcie, bo zobaczcie, już tutaj śnieg napadał. Dobra, stawiamy to tu, ym, pyk, dobra, i ona sobie tu urośnie. Patrzcie, jak szybko. Dobra, no i cóż, i wieża nasza strażnicza wygląda w ten sposób. Tak, i trochę krzywulec wyszedł, więc teraz właśnie, żeby nie było, że tylko stawiamy gotowce i nic poza tym, musimy to ulepszyć w ten sposób, że nie może ona przecież wisieć w powietrzu, spójrzcie. Widzicie to? Więc trzeba to w ten sposób właśnie zrobić. Tada. Dobra, tutaj może też usuniemy. Okej, i może jeszcze tu, żeby tak było, wiecie, bezpiecznie i te sprawy. Okej, dobra. Czyli stoi to już tutaj dobrze. Tutaj mamy wejście do środeczka. Zobaczcie, lecimy i zobaczymy, jak ta wieża w środku wygląda. Okej, i mamy, zobaczcie, coś takiego, tylko ja sądzę, że lepiej byłoby tak to zniszczyć i przemienić te szkła, słuchajcie, ups, ups, ja tutaj bym chciała zrobić to w ten sposób, że pole widzenia byłoby większe, bo tak jak wcześniej było, to ja bym widziała tylko ten skrawek, a tego najważniejszego, co jest na dole, nie widzę, więc trzeba to powiększyć glasem, ale glas też zniszczyłam, bo chciałabym ten glas taki cienki, bo bardziej jeszcze wtedy można podejść. No, tak malutko, ale słuchajcie, jest tak czy siak różnica, zobaczcie. I te szkło wydaje mi się takie jakieś um, bardziej przezroczyste, że widać więcej przez to, więc słuchajcie, taka właśnie ta nasza wieża będzie. Ok, i tak będziemy musieli każdą sobie przemienić, We-, więc w ten sposób to wygląda. Tutaj sobie spokojnie zejdziemy, ale się zastanawiam jeszcze, żeby może tutaj postawić, słuchajcie, takiego cześcika. Pyk, dobra, będzie sobie cześcik, ale tutaj to jest bez sensu, bo to się nie otworzy. I tutaj, słuchajcie, korzystając z tego, że jestem na game modzie, to ym, wsadzić rzeczy, których później mogę nie mieć. Więc teraz tak, to i jeszcze mieczor. Nie mam tutaj mieczora, ale mam to, mam to. Um, dobra, mam ten swój miecz. Okej, no to tutaj wsadzimy. Pyk, okej, patrzcie jak dużo. Jedzenie, jedzenie jeszcze jest bardzo ważne. Jak mi tutaj przyjdzie, słuchajcie, być, to będę miała jedzenie. Patrzcie, patrzcie na to. Okej, to już wieża jedna jest gotowa. Okej, nie musimy schodzić, możemy sobie lecieć i zobaczcie, i tak to właśnie wygląda. Możemy ją jeszcze oświetlić, tylko też nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł, bo wtedy zwracamy uwagę na nią. Wiecie? Ale no dobra, niech będzie. To możecie mi dać znać, y, czy ją zostawić oświetloną, czy jednak zniszczyć tę torcze. Okej, i z tej wieży widzimy to i tu. No dobra, więc y, słuchajcie, dobra, tą lawą ja się w następnym może odcinku zajmę, czy jakoś tak. Kolejna taka wieżyczka, no to przydałaby się przecież z e, drugiej strony.
Albo może też tutaj, zobaczcie. Tu gdzieś by się przydała. Ja to w ogóle bym chciała rozbudować tą wioskę, żeby ona była jeszcze, jeszcze, jeszcze taka dalsza, a nie wszystko w tym jednym kawałku się mieściło. Dobra, tu mamy to, więc analogicznie powinna być kolejna wieża właśnie może z drugiej strony, słuchajcie. Tylko tutaj to tak dziwacznie, więc wydaje mi się, że kolejna wieża mogłaby być w ogóle na tej górze. Ej, co powiecie na to? Dziwnie tak mi tutaj jest coś budować tak mega daleko, ale dobra, zróbmy to, słuchajcie. Pyk. Dobra, niech się buduje. Okej, okej, patrzcie. Ej, te w ogóle takie jej fundamenty czy, czy coś, po prostu, słuchajcie, mega się wkomponowało w te drzewa, które tu i tak są. I standardowo, w sumie to też już od razu, niszczymy to sobie wszyściutko. Zobaczcie, stawiamy sobie szkła i tak naprawdę Wam powiem, że dzięki temu, że na każdą stronę świata można zerknąć z tej wieży, to teoretycznie nie potrzeba nam już ani jednej sztuki, słuchajcie, tej wieżyczki, bo mamy już w sumie widok na każde miejsce, tak mi się wydaje. Dobra, i teraz tak, mamy to tutaj, więc ym, robimy to samo. I bierzemy to, i bierzemy to, y, więc wkładamy to tutaj. Ym, jeszcze weźmiemy... Ja nie widzę tutaj swordu, czy go tutaj nie ma po prostu. Dobra, mamy sworda i jeszcze jedzenie. Jedzenie nabieramy, nie liczę ile. Ile się weźmie, tyle wezmę. I pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy to. No i schodzimy oczywiście. Schodzimy. Halo. Dobra, tu. Celuję czy nie? <laughs> Dobra, idę. Halo. Eee, eee, torcza. Torcza. Pyk, pyk. Oj. I żeby trafić, okej, mamy to. I jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj. Dobra, fajnie. Fajnie, więc teraz z tej wieży, patrzcie, mamy tutaj, ale... <gasps> Koniu! Myślę, że jeszcze jedną wieżyczkę to ja bym postawiła gdzieś tutaj. Co prawda mamy te drzewo, więc ono samo w sobie może być już dla nas taką wieżą, bo ja nie wiem, czy wy pamiętacie, ale do tego drzewa się wchodzi, tylko sama dawno tu nie byłam i średnio pamiętam, gdzie tu się wchodzi, ale gdzieś tu się wchodzi, widzowie. A tu, dobra, okej. I patrzcie, idzie się na górę, ale też po bokach są domki takie do zamieszkania. I spójrzcie, i sobie tutaj można wejść też i w ten sposób patrzeć. Ale te liście trochę nam to zasłaniają, więc nie wiem, czy faktycznie nie postawić tutaj właśnie jakiejś wieży, wiecie? Gdzieś tu. Może, może tu bym postawiła tą wieżę? Co powiecie na to? Mm, a jak nie po tej stronie, to może gdzieś tu po tej? Ciężko się zdecydować, powiem wam. Ale dobra, postawmy ją tutaj. Gdzieś jakoś w tym miejscu. Ciekawe, czy wejdzie na, na coś nam tutaj. Dobra, ryzykujemy, słuchajcie, i stawiamy. Więc postawmy. Może tak, dobra. I tak to się miało zespałnić. Taką właśnie miałam nadzieję, że to się tutaj, słuchajcie, zmieści. Więc teraz tak, weźmy sobie torcze właśnie i, i lecimy tutaj. Dobra, i troszeczkę tak bliżej, słuchajcie, będzie mm, bardziej widać. Zobaczcie, jak daleko tamta wieża jest tak naprawdę, co nie? Więc co my z takiego daleka byśmy mogli zobaczyć? No nie za wiele, a teraz o wiele, wiele więcej. Wejdziemy sobie do góry i teraz sobie damy cześcika tutaj. I teraz, yy, dobra, na razie tutaj damy to. Ok. Yy, teraz to jest już nam niepotrzebne. No i teraz słuchajcie, yy, to też wywalę, bo już mi to tu przeszkadza. Weźmiemy mięso. Ja biorę, jak widzicie, już mięso przepalone, żeby było mm, szybciej, łatwiej. Wezmę sobie to. No i sword. Pyk, ok, pyk. I mamy to. Dobra. I chyba mamy wszystko, słuchajcie. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałam. Dobra, patrzcie. I mamy... A nie, no gdzie? Jak o niczym nie zapomniałam? No przecież halo. No przede wszystkim to musimy zmienić. O, dobra, wlatuję. Okej. Jeszcze tu. A już myślałam, już myślałam, słuchajcie. Nawet glas sobie usunęłam. A ja je ponownie muszę wziąć. A i jedzenia nie dałam. A widzicie? A jak się ktoś śpieszy, to się diabeł cieszy. Dobra, pyk, pyk. Dobra, mamy to. I tu szybciutko. I mamy git. Jest git, git, widzowie. Patrzcie, są w końcu wieże strażnicze, o których mówiliście. Tadam! I mamy to. I teraz jest mega kozacko. Okej, fontanna jest tutaj, więc w sumie fontanny już więcej stawiać nie będę, bo sobie wymyśliłam, że postawię fontannę w następnym odcinku gdzieś koło szkoły, ale zapomniałam, że już tutaj jedna jest, więc, um, bo wiecie, bo chciałam tą studnię czymś zamienić, więc może dam radę studnię zrobić, a jak nie, to będzie nam też do tego służyła właśnie ta fontanna, tak jak zawsze jest nam potrzebna studnia. No dobra, to będzie, słuchajcie, na tyle, natomiast kolejną budowlę myślę, że postawiłabym tam. Mam bardzo fajny pomysł, ale musicie zostawić mi tutaj dużo łapeczek do góry i koniecznie subskrybujcie kanał. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, bo dzisiaj się tam pojawi nowe zdjęcie. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!